Panie i panowie, witam. Witam. Jesteśmy na tysiąc sześćdziesiąt ELO i zmieniamy taktykę. Dzisiaj w roli głównej wystąpią Piranhas z jakże ultrapotężną, niepowstrzymaną i niepokonaną Selmą, którą zawsze overpiluję i prawie zawsze wychodzi mi to na dobre. W międzyczasie się napiję. Jest Kazajan. Jest Kazajan i zobaczmy. Wow! Wow! <laughs> Nie, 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 to nie jest pozytywny wow. To nie jest pozytywny wow. Bo jesteśmy w kompletnej dupie. Lecz... Nie, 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 nie. Muszę myśleć, muszę myśleć. Wendell, Wendell, Wendell. Wendell. Wendell, Wendell. Dobra, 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 dobra. Nie! What the fuck? Kto grał? Oh, Jesus. Czy my w ogóle, czy ja w ogóle mam szansę na wygranie tego? Nie. Nie mam. Super. Super. Lepiej być nie mogło. A. Nie przed. Niespodzianka. Przegraliśmy. Czemu mówię przegraliśmy? To ja przegrałem. To ja przegrałem. Ja jestem noobem. Dobra, jedziemy. Jedziemy jeszcze jedną walkę. Tym dekiem to po prostu musi się udać. <laughs> Po raz pierwszy czuję, że to mój przeciwnik jest w głębokiej, a nie ja.
<laughs> I jeszcze ten Lothar. Lothar. Bitch, please. Bitch, please. Owned. Owned. Tak jest. Jest. Świetnie. Dobra, jedziemy. Puf, puf. Puf. Zobaczmy, co się stanie. Aurora. Aurora, czyli karta, której najbardziej się obawiam. Tak jest! Tak jest! Pięknie! Woo! Świetnie. Wygraliśmy. Panowie, wygraliśmy. Uff, dawno mi się to nie, nie zdarzyło, ale wygraliśmy. Finish him. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! To zaczyna mi się podobać. Dobra, jeszcze nie wszystko stracone. Jeszcze nie wszystko stra... Ile mam punktów? tysiąc sześćdziesiąt pięć. Oscylujemy w granicach nuba i jeszcze gorszego nuba. Ale dobra. O tak! O tak! Taki chęt mi się podoba. Taki chęt mi się jak najbardziej podoba. O tak. Zróbmy to. Nie, to, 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 to bardziej przypomina walkę T dwa niż walkę na ELO, naprawdę. Serio, no, no popatrzcie na te karty. Dwie piątki, jedna piątka, dwie czwórki i dwie trójki na, na polu i jedna trójka. No, za dużo tych dużo gwiazdkowych kart. Jak na ELO. No ale cóż. Liczę na jakiś krytyczny błąd ze strony przeciwnika. Jezu, nie, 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 boję się teraz zagrać tą Selmą. Nie, polegam na, na Selmie. Polegam na Selmie, ufam jej. Ufam jej. Ufam jej, że to wygra. A, nie! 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 Selma. Selma. Nie.
Hehe. Przegrana. O tak. O tak. To było dobre. To było dobre. No to jedziemy dalej.
Derp, derpity, derp, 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 derp.
Okej, panowie i panie. O, jest tysiąc sto dziesięć. Po długoletnich bataliach osiągnięte. A tak serio to chyba najtrudniejsze, najtrudniej osiągnięte tysiąc sto dziesięć elo, jakie kiedykolwiek, kiedykolwiek osiągnąłem. Serio, to, to nie było proste. Zresztą mogliście to zobaczyć. E, ja się na razie z wami żegnam. E, jeżeli wbiję coś powyżej jakiejś tam sumy, która jest ogólnie traktowana jako, jako poważniejsza, wtedy coś nagram. W każdym razie mam nadzieję, że miło się oglądało. I zapraszam do lajkowania, subskrybowania. To było ciężkie, naprawdę. Dzięki, bye.